Aż się sos, to jest właściwie taki rosół, wylewa tutaj na tą torebkę.
Jak w buzi tobie.
I wylewa mi się z buzi. Dobrze, że tylko z buzi, tak bym powiedział. Udało się, ale zaraz powiem, jak tylko pan przyniesie wino. Grazie mille, signore. Powiedzcie, czy może być coś lepszego w życiu niż butelka wina w restauracji za 9 euro? To jest Mercato Centrale we Florencji, czyli rynek główny, czyli taka wielka hala, coś jak hala targowa we Wrocławiu na Świętego Ducha, gdzie podają najsłynniejsze włoskie, a właściwie toskańskie lokalne produkty. Ja już mi ślina leci, bo cały czas zapach idzie. I kupiliśmy sobie najsłynniejsze toskańskie danie, czyli słynne lampredotto, czyli duszony żołądek krówki, duszony przez kilkanaście godzin, poszatkowany przy nas, polany ostrym sosem, na chlebie toskańskim, który szczyci się tym, że nie ma soli. A dlaczego nie ma, to wam później powiem. Pan chciał nam zdjęcie zrobić, ale powiedziałem, że to na YouTube. Nie każdy lubi jeść podroby i flaki, bo to są tak naprawdę, w Polsce nazywano by to flakami, ale smak jest zupełnie inny. To nie jest coś takiego jak flaki, tylko niektórych odrzuca sama koncepcja podrobów. A ja uwielbiam, tak jak i miliony Włochów. Tu pan przygotował kanapkę ze świeżo upieczoną szynką bądź karkówką. W każdym razie jest to porchetta, czyli świniaczek. Boczek i najlepsza jako nośnik smaku przypieczona skórka. Chwilę mam spotkanie z niejakim Buonarrotim, Michałem Aniołem, więc dla odwagi trochę wina. Właściwie cała butelka. Tutaj na Mercato Centrale wszystko jest naprawdę bardzo tanie, no bo taka butelka, nie jest to co prawda super restauracja, ale normalnie można tu usiąść i zjeść, kosztuje tylko 9 euro. To jest jakieś 38 złotych. Co jest szokująco niską ceną jak na Europę Zachodnią. A kanapka, którą zjedliśmy, kosztowała 5 euro. 22 złote? Znajdźcie mi hamburgera prawdziwego w Polsce, który kosztuje 22 złote. Naprawdę chciałbym się tutaj przeprowadzić, tylko że musiałbym się od nowa uczyć języka. To jest horror.
Taka mała obserwacja socjologiczna. Zauważyłem, że od tego roku znowu we Włoszech jest bardzo dużo turystów z Azji. Prawdopodobnie z Chin, może z Korei. Są to bardzo grzeczni, cisi, spokojni ludzie i fajnie, że szaleństwo się skończyło z tymi zakazami podróżowania. Natomiast na szczęście nie ma tutaj żadnych ruskich. Żadnych w ogóle. I to jest jedyny pozytywny aspekt polityki niejakiego Putina. I druga rzecz, bardzo dużo ludzi tutaj widzę, przychodzi sobie w przerwie na taki lunch, czy jak to we Włoszech się nazywa. Jest 12:30, czyli ludzie mają przerwę w pracy, przychodzą sobie, dostają, zamawiają u pana talerz wędlin albo cokolwiek chcą, spaghetti, biorą butelkę wina, jedzą śniadanie drugie i idą do pracy. O ile nie są kierowcami albo nie pracują na wysokościach <laughs> w budownictwie, to jest to całkowicie zrozumiałe. I tak sobie pomyślałem, gdybym ja o 12 wyszedł z pracy, z biura mojego i poszedł do restauracji, wypił wino i wrócił do pracy, to bym następnego dnia już był w trybie wypowiedzenia. I to nie z mojej decyzji. Także włoskie dolce vita różni się trochę od polskiego i nie wiem, czy nie chciałbym się tutaj przenieść na emeryturze na zawsze. A bar, w którym właśnie jemy, prowadzi prawdopodobnie małżeństwo. Pana i pani tak po 80 są razem. Niezwykle sympatyczni ludzie. Interes rodzinny. Widać, że wszystko przygotowują na świeżo. Moje zachwyty nad Florencją i Italią nie mają końca, no ale ja i tak nie oddaję nawet 1/4 emocji, które we mnie buzują, pozytywnych oczywiście. Aha, jedyną negatywną emocją to jest ruch drogowy. Tutaj więcej stresu przeżywam jadąc ulicami Florencji, niż Stalin przeżywał w czerwcu 1941 roku. To mogę z całego serca wam potwierdzić. Muszę w końcu zapłacić za te wszystkie dobra. Mam nadzieję, że to nie będzie jakaś horrendalna kwota. Tutto, tut. I nie zapłaciłem, bo się człowiek odwrócił ode mnie. Pancetta? Tutto, molto gusto. I il conto, per favore.
25 e 50.
Molte grazie, signore.
Grazie.
Buona giornata.
Ciao.
Za pełen lunch plus całą butelkę wina zapłaciliśmy tyle. Jeszcze dostałem policzek wieprzowy od pana, w sensie plasterek do spróbowania. Myślałem, że to jest pancetta, czyli boczek, ale to był wędzony policzek, jak pan pokazywał, że stąd. Trochę smakuje jak sało polsko-ukraińskie. Naprawdę gościnność tego narodu jest oszałamiająca. Aż się turyści z Chin na nas patrzą. Pozdrawiam was wszystkich serdecznie. Kimkolwiek jesteście. Dziękuję. Stojąc przy tym pięknym budynku ery wieży Eiffela mniej więcej, czyli konstrukcja stalowa, nitowana, praktycznie początek XX wieku. W każdym razie Mercato Centrale ma dwa piętra. My jedliśmy na parterze, tam gdzie jest większość sklepów spożywczych i nieliczne restauracje. Natomiast na górze jest mrowisko, jest tak wypchana restauracjami ta hala, jak dobra kasza z skwarkami. Praktycznie znalezienie miejsca o tej porze graniczy z cudem. A jest 12, jest 13:10 w środę, w listopadzie. Więc to miasto nigdy nie zasypia. Chociaż tak naprawdę, między nami mówiąc, o 18 jest już prawie wymarłe. Zachęcam, żebyście przyjechali tutaj i zjedli lampredotto w Mercato Centrale albo w jakimkolwiek innym miejscu, gdyż jest to bardzo, bardzo dobre, lokalne jedzenie, bez żadnej przesady. Jak mówiłem, żeby we Włoszech, a zwłaszcza we Florencji, nie kupować przypadkowego jedzenia, tak zabierzemy Was na pewne bardzo dobre kanapki z takim oto widokiem. Chodźcie. To się nazywa Amorini Panini. Chodźcie. Hello. I saw your photo on Facebook with Donnarumma.
Yes, that's right, that's right.
<laughs> Gigi Donnarumma.
Yes.
Uno Rucellai
Sì?
i uno Vespucci.
Focaccia o panino?
Focaccia.
Benissimo.
Nie ukrywam, że już tu byliśmy w zeszłym roku, w lecie. Było bardzo gorąco, więc piliśmy dużo prosecco, ale kanapki były świetne. Ta się nazywa Rucellai i jest z szynką i oczywiście z ulubionym daniem mojej żony, czyli z pastą z trufli. Smak trufli jest bardzo, bardzo wyczuwany, a moje nazywa się Vespucci, od słynnego włoskiego podróżnika Amerigo Vespucci i ma w sobie wieprzowinę oraz kiełbasę pepperoni.
Okej.
Czy jest dobra? Bo tego rodzaju jeszcze nie próbowałem. Pepperoni to nie była kiełbasa, tylko ostra papryka, co jest jeszcze lepsza. No i wino bianco. Ja chyba do tego Dawida to nie dojdę dzisiaj. No, ale Florencja ma swoje prawa. Więc na razie oddalę się w kierunku odmętów konsumpcji. Która to godzina? Jezus Maria. Godzina do wejścia, ja nic nie wiem o Dawidzie. Żeby się tylko nauczyć, żeby się tylko nauczyć. Dawid, Dawid. Rzeźba Michała Anioła, zapamiętać. Michał Anioł, Michał Anioł, Michał Anioł. Michał Anioł, Dawid. Dawid, Michał Anioł. Nie zapomnij. Michał, Michał, Dawid, Jerzy, Michał, nie, to Wołodyjowski, Jezus Maria. Dawid Buonarroti, Michała, nie. Michałku, Michałku, może. Jakoś sobie na pewno poradzimy. A teraz muszę oddać się nauce. Na starość tyle mi przyszło. Czyli wyszło na to, że Dawid po włosku brzmi Dawid. Leonardo da Vinci oznacza, że był z Vinci. Ale to nie ma nic wspólnego z Dawidem. Tak mi się przypomniało tylko.
Widząc taką pasticcerię na rogu, czyli pasticceria, czyli cukiernia.
Chianti classico.
Si, prego. Taką pasticcerię widząc na rogu, trudno się nie zatrzymać, no trudno się oprzeć. Ja nigdy w życiu nie jadłem tego oryginalnie we Włoszech, nigdy. Jeden z tych słodkich rogaliczków jest z czekoladą, a drugi z pistacjami. I nie jest to Nutella. A drugi jest pistacjowy. Po 2,5 godziny kręceniu filmu potrzebowaliśmy solidnej dawki glukozy. Jeszcze wino, to już poza kamerą. I na koniec dnia trafiliśmy do włoskiej restauracji. A jaka miałaby być inna restauracja we Florencji? Oczywiście może być też chińska. Nazywa się Iradi, na południowym brzegu rzeki Arno. Wszystkie restauracje teraz są zawalone klientami, ponieważ jest pora kolacji. One się otwierają w ogóle te restauracje o 19 i zamykają zazwyczaj o 23. I dostaje się zawsze do mineralnej wody chlebek. Chlebek toskański bez soli. Ponieważ w dawnych czasach, jak była wojna między z Florencją a Pizą, to Piza zakazała, właściwie zablokowała Florencji dostęp do morza i nie mogli sprowadzać drogą morską soli, więc wymyślili chleb i potrawy bez soli. Taka jest teraz, że tak powiem, tradycja. I w tych wszystkich focacciach też nie będzie soli. Trzeba się do tego przyzwyczaić. No i oczywiście taka butelka wina Chianti czerwonego kosztuje euro 20. A woda nie wiem ile. W życiu nie słyszałem takiego krzyku w restauracji. Typowa włoska kolacja. Wszyscy drą się w niebogłosy, a im głośniej drze się sąsiad, tym ty się drzesz głośniej, żeby w ogóle cokolwiek zrozumiał twój partner. K. Ale my po prostu sfilmujemy jedzenie. Ja mam królika na przykład. A to drugie, to nie wiem, co to jest nawet. Co to jest? Co to jest za drugie danie? No, nie dowiemy się, ale spróbujemy, to wam może kiedyś powiemy.
Królik, którego jadłem, przebił mi podniebienie kością. <laughs> Więc krwawię bardzo intensywnie do wewnątrz. No niemniej jednak musimy wam pokazać deser, którym jest wariacja w stylu tiramisu z czekoladą. Była jeszcze do wyboru z truskawkami. I jak to smakuje? Zadam odwieczne pytanie youtubera. Jak to smakuje? Oddam żonie ten deser, bo to jest jej. Ja tylko tak służbowo spróbowałem, bo nie jem słodkich rzeczy.
Ja cię w ogóle nie słyszę.
Bardzo proszę o konsumpcję. Trattoria Iradi we Florencji. Ukryta w bocznej uliczce, którą znaleźliśmy, znaczy nie uliczkę, tylko trattorię na Google Maps. Pozostanie w naszej pamięci i w sercu na zawsze. Jedzenie było bardzo rzetelne i przyjemne. Natomiast uczestnicy, znaczy trzeba zaznaczyć, że jak weszliśmy, to przyszło 30 włoskich kolegów, którzy mieli imprezę pracową, integracyjną i tak straszliwie się darli, ale tak straszliwie, że to nie był głos, to był ryk, jak w karierze Nikodema Dyzmy, to był ryk. Nawet nie słyszałem własnych myśli, ale taka jest włoska natura. I tak sobie pomyślałem, że u mnie w pracy impreza pracowa nie zaczyna się tak jak u nich o 21:30, tylko o 16:30 się zaczyna, o 21:30 wszyscy już grzecznie śpią w swoich malutkich łóżeczkach. Ale co kraj, to obyczaj. No i niestety zamówiwszy królika, kość wbiła mi się w podniebienie, powodując intensywne krwawienie do wewnątrz twarzy. Ale przecież nikt mi nie kazał przebijać sobie podniebienia kością, prawda? To ja nie umiem jeść. Ogólnie mówiąc, jest wesoło. Ja rzekłem nawet haraszo.